Ja jestem olbrzymim entuzjastą profilaktyki i zarówno tej, którą robimy na poziomie lecznictwa stacjonarnego w szpitalu, ale też tej profilaktyki, która moim zdaniem powinna się dziać w samej edukacji zdrowotnej, tak?
W domu każdego Polaka.
Z punktu widzenia domu każdego Polaka. Tam powinniśmy wykształcić w sobie mechanizmy, które będą nas uczyły tego, jak zarządzać skutecznie swoim zdrowiem. I
Panie Tomaszu, ale ja w setnym odcinku powiedziałam, że oceniam wiedzę Polaków z zakresu edukacji zdrowotnej na jedynkę z minusem, bo uważam, że każdy z nas może dużo mówić o swoim zdrowiu, ale w momencie, gdy wpada w ten system, kiedy musi z obywatela stać się pacjentem, to bardzo często stajemy dęba i nie wiemy w ogóle, w którą <laughs> stronę mamy się poruszać, bo nie byliśmy w tej sytuacji. Przykład, diagnoza choroby nowotworowej.
tak.
Pacjenci zupełnie nie wiedzą, w jaki sposób, jakie są dalsze kroki. Tak naprawdę tylko liczą na to, co powie lekarz i podążają za tym, co, co mówi lekarz. Sami nie są w stanie ruszyć się w żadną stronę. Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po pierwsze Pacjent.